Naszym zadaniem będzie wyznaczenie wariancji takich danych. Żeby to zrobić, musimy skorzystać z następującego wzoru. O, sigma kwadrat. Ja sigmę będę zapisywał literką S. I tutaj musi powstać taki długi ułamek. Zwróć uwagę, że jeszcze wewnątrz tego nawiasu pojawia się średnia arytmetyczna, więc pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to policzyć średnią arytmetyczną z tych danych. No to zapiszmy. Średnia arytmetyczna to się równa. Mamy dwie jedynki, dodać dwie dwójki, dodać trzy trójki i dodać czwórkę. Łącznie 8 danych, czyli musimy to działanie podzielić przez 8 i wówczas otrzymamy średnią równą 19 ósmych, a na kalkulatorze to będzie równe 2,375. I teraz jak liczymy tą wariancję? Ja wariancję oznaczam literką S, żeby nie męczyć się z sigmą, z zapisywaniem sigmy. I teraz spójrz. Mamy dwie dane, które są równe 1, czyli możemy sobie od razu ten wzór, który tutaj masz, możemy sobie troszeczkę zapisać go troszeczkę prościej. To znaczy będziemy mieli dwa razy takie same nawiasy. 1 odjąć średnia arytmetyczna do kwadratu. Następnie będziemy mieli znowu dwa kolejne takie same nawiasy, bo są dwie dwójki. Do tego dodajemy trzy nawiasy, w którym są trójki. I mamy jeszcze jeden nawias, w którym umieścimy czwórkę. Całość musimy podzielić przez liczbę danych, czyli przez 8 w tym wypadku. No i teraz będzie nam potrzebny kalkulator. Musielibyśmy tutaj od jedynki odjąć tą liczbę, od dwójki odjąć tą liczbę i tak dalej, podnieść później to do kwadratu, co nam wychodzi, i pomnożyć przez 2. Ja od razu zapiszę gotowe wyniki, czy w ogóle gotową sumę, ok? To, co nam powinno wyjść, czyli powinno nam wyjść 7,875 i to dzielimy przez 8. Tak, czyli jeżeli wykonasz wszystkie te działania, najpierw wykonujemy działanie w nawiasie, później podnosimy do kwadratu i mnożymy razy 2. Jak dodasz te wszystkie wyniki, to otrzymasz ten wynik. Jak podzielimy przez 8, no to otrzymamy 0,9 8, 4, 3, 7, 5. I to jest pierwsza metoda rozwiązania. Z pierwszego wzoru rozwiązywaliśmy ten przykład, a teraz z drugiego wzoru rozwiążemy przykład. Drugi wzór wygląda dokładnie tak. Zobacz, czyli te dane, które mamy, będziemy podnosili do kwadratu, podzielimy przez ilość danych i od tego odejmiemy średnią arytmetyczną podniesioną do kwadratu. No to spróbujmy. Wygląda to tak. Mamy dwie jedynki, więc dwie jedynki podnoszę do kwadratu. Do tego mamy dwie dwójki, więc dwie dwójki podnoszę do kwadratu. Trzy trójki podnoszę do kwadratu i jeszcze czwórkę podnoszę do kwadratu. Całość dzielę przez 8 i odejmuję średnią arytmetyczną podniesioną do kwadratu. Tutaj w tym ułamku w liczniku otrzymamy 53. Mamy więc 53 ósme. Odjąć to do kwadratu i podam od razu ostateczny wynik. To jest 0,9, 8, to co otrzymaliśmy dokładnie tutaj 4, 3, 7, 5. Czyli na kalkulatorze musisz podzielić 53 przez 8 i odjąć od tego kwadrat tej liczby i otrzymasz tą liczbę. No, czyli ta druga metoda jest, jak widać, dużo, dużo szybsza. To jest rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę bonusy.